Ten materiał jest analizą dawnych wierzeń i poglądów naszych przodków dotyczących budowy świata, zestawioną z aktualnym stanem wiedzy naukowej. Film ma charakter edukacyjny i historyczny. Jego celem jest zrozumienie rozwoju idei, a nie propagowanie żadnych teorii. Większość ludzi od najmłodszych lat ma wyrobioną opinię na temat tego, co widzi, czyli Słońce, Księżyc, 7 planet naszego Układu Słonecznego, biliony miliardów planet nazywanych gwiazdami w różnych galaktykach, których ma być 2 biliony. Finalnie są to jakieś kwadryliony planet, ilości których nie da się policzyć ani ogarnąć umysłem. A jak to postrzegali nasi zacofani przodkowie? Widzieli to wszystko zupełnie inaczej. Nie uważali, że gwiazdy są planetami. Również inaczej patrzyli na Merkury, Wenus, Mars, Jowisza i całą resztę tak zwanych planet Układu Słonecznego. Uważali, że są tylko 4 ciała niebieskie na naszym niebie, czyli Słońce, Księżyc, Rahu i Ketu. Całą resztę postrzegali jako zupełnie inne zjawiska, którym przyjrzymy się w dzisiejszym odcinku. Sprawdzimy, co według dawnych kultur zamieszkujących Ziemię możemy zobaczyć na naszym pięknym niebie. Czy to, co mamy zakodowane w zbiorowej świadomości, może różnić się od rzeczywistości? Obecna nauka całkowicie milczy w sprawie dwóch ciał niebieskich, które według naszych przodków mają być odpowiedzialne za zaćmienia naszych źródeł światła na niebie. Rahu i Ketu znane były pod różnymi nazwami od czasów pierwszych ludzi. Na przykład w Mezopotamii nazywane były imionami Asaku oraz Labbu.
Nie znamy wszystkich nazw starożytnych, ale bez względu na miejsce, czas oraz nazwę miały spójną historię, najczęściej smoka pożerającego słońce oraz księżyc. Obecnie interpretuje się, że starożytni postrzegali to jako zły omen, poprzedzający klęskę, śmierć czy jakieś inne tragiczne wydarzenie, często dotyczące władcy. Tutaj nasuwa się pytanie, czy działo się tak poprzez propagowanie takich idei przez wróżbitów, którzy widzieli w tym swój interes, strasząc króla pesymistycznymi wydarzeniami. Mogli nim łatwo manipulować, wmawiając mu, że tylko oni mogą za pomocą odpowiednich rytuałów odgonić zły omen, co dawało im ważną rangę w królestwie. A jeśli nic po zaćmieniu się nie wydarzyło, to wmawiali mu, że to dzięki ich protekcji. Natomiast jeśli akurat niedługo później stało się coś złego, to mówili, że taka była wola bogów. To mogłoby sugerować nam, że w tych czasach wiedza o tym, jak naprawdę działa nasz świat, była zarezerwowana dla specjalnych elit, które manipulowały dla swoich interesów resztą ludzi. Brzmi znajomo? Najbardziej znane obecnie nazwy Rahu i Ketu mają pochodzić z wedyjskiej terminologii. Mimo że dzisiaj opisywane są jako demony, ale również jako smok, któremu odcięto głowę. Według wedyjskich mitów Wisznu, czyli najważniejszy Bóg lub jeden z najważniejszych, rozdzielał napój bogów, ambrozję, dającą nieśmiertelność, nazywaną Amirtą, między innymi dobrymi bogami, nazywanych dewami. Można powiedzieć, że to taki odpowiednik aniołów w naszej kulturze. Jeden z Asurów, czyli odpowiednik demonów, czyli zły bóg Svarbhanu, wkręcił się na imprezę, w której Wisznu dzielił ambrozję. Bogowie Słońca i Księżyca zauważyli go i donieśli o tym fakcie Wisznu, który wściekły odciął głowę śmiałkowi. Lecz było za późno. Svarbhanu zdążył już się napić eliksiru nieśmiertelności, a więc nie mógł umrzeć. Dlatego jego ciało, czyli Ketu, żyło osobno od jego głowy, czyli Rahu. Od tego wydarzenia głodny zemsty smok miał gonić po niebie księżyc oraz słońce, pożerając je co jakiś czas i doprowadzając do ich zaćmień.
Inne mitologie powielały tylko wspólny archetyp wiedzy o pożeraniu Słońca oraz Księżyca. Chociaż nie zawsze nadawali im nazwy, często po prostu opisywali zjawiska, które widzieli na niebie. Było tak we wszystkich kulturach, Sumeru, Majów, Indii, Chin i tak dalej. We wszystkich, które miały przecież rozwijać się niezależnie. Mimo to identycznie opisywano ten aspekt astronomiczny. To, że wtedy potrafiono obserwować świat bez klapek na oczach, to jedno. Ale wspólne odniesienia do odciętej głowy oraz pożerania słońca czy księżyca przez smoka mogłoby wskazywać na to, że kultury nie rozwijały się tak niezależnie od siebie, jak obecnie nam mówią. Zauważyłeś kiedyś na niebie księżyc i słońce równocześnie w tym samym czasie? Zatem jak wytłumaczyć zaćmienie księżyca w tym modelu? Przecież Ziemia ma być odpowiedzialna za rzucanie cienia na księżyc, nie tylko w czasie zaćmienia, ale również podczas innych jego faz, kiedy widzimy rogala o różnych grubościach. Przemyśl, jak to jest możliwe, że widzimy Słońce i Księżyc równocześnie. Przecież Słońce jest z drugiej strony Ziemi, dając dzień, a Księżyc z drugiej rzekomo odbija promienie słoneczne, oświetlając nocne niebo. Tutaj widać Słońce oraz Księżyc równocześnie. I co ciekawe, Księżyc jest po części zasłonięty. Przecież to Ziemia powinna zasłaniać Księżyc i rzucać na niego cień. Ale widać ewidentnie, że Słońce i Księżyc są w tej samej linii, prawda? Więc jakim cudem Ziemia mogłaby zasłaniać Księżyc? Można byłoby to próbować tłumaczyć teorią, że Księżyc odbija światło od strony Słońca, równocześnie pozostając w cieniu z drugiej strony. Tylko problem w tym, że cień Księżyca w takim wypadku powinien być od środka do prawej strony, a nie jak tutaj widzimy od dołu. Daje to co najmniej do myślenia. Tak samo jak prosty eksperyment z światłem Księżyca, który może przeprowadzić każdy z Was. Wystarczą dwa termometry, odrobina chęci oraz noc bez wiatru oraz chmur. Z tym ostatnim oczywiście nie jest to takie proste, ale wystarczy trochę cierpliwości. Prędzej czy później uzyskamy idealne warunki pomiarowe. Aby całkowicie zmaksymalizować poprawność obserwacji, można wybudować osłony z kartona, którymi ochronimy nasze termometry przed wiatrem, który mógłby zaburzyć pomiary, oraz spróbować wykonać doświadczenie podczas pełni księżyca. Jeden z termometrów wystarczy położyć w cieniu, a drugi w świetle księżyca. Pamiętaj, aby odbyło się to na tym samym podłożu. Najlepiej wykorzystać jakiś większy płaski teren o bardzo zbliżonych warunkach w promieniu co najmniej kilku metrów kwadratowych.
Ponieważ aby doświadczenie było jak najbardziej wiarygodne, najlepiej przeprowadzić je w przeciągu około 15-20 minut i powtórzyć je kilkukrotnie. A jak wiadomo, światło czy też cień rzucany przez księżyc przesuwa się, nie pozostając w tym samym miejscu, około 19 cm na minutę, więc trzeba to wziąć pod uwagę, odpowiednio rozstawiając termometry. Wyniki doświadczenia są zaskakujące. Jak się okazuje, miejsce naświetlone księżycowym światłem jest zimniejsze od miejsca, które jest w cieniu, nawet o kilka stopni Celsjusza. Wszystko zależy od miejsca wykonywanego pomiaru i bardzo często struktury materiału, na którym położono termometr. Ale wynik zawsze jest taki sam. Światło księżyca jest zimne. Możesz spróbować zrobić jeszcze coś innego. Będziesz potrzebował lupy. Postaraj się nią skupić promienie księżyca w jednym miejscu, na termometrze. Zauważysz wtedy, jak temperatura spada diametralnie. To jest termometr termowizyjny. Na jego ekranie kolor czerwony jest najcieplejszy, później żółty i zielony. Niebieski oznacza zimny, im jest ciemniejszy, tym jest zimniej. A więc tutaj ewidentnie widać, że skupiona wiązka księżycowego światła jest bardziej ciemna, czyli zimna względem jej otoczenia. A skoro księżyc ma odbijać ciepłe światło słoneczne, to jak to jest możliwe? W naszych czasach, już w XIX wieku, donosili o tych doświadczeniach Tyndall i Forbes, wskazując, że księżyc świeci zimnym własnym światłem. Zostali jednak w tej kwestii zignorowani przez oficjalną naukę, mimo ich niezaprzeczalnego wkładu w jej rozwój. Skoro księżyc świeci zimnym światłem, to jak możemy to wytłumaczyć? Bo światło przecież zawsze kojarzy się z oddawaniem energii cieplnej. Nie istnieje żarówka, która robi inaczej. Co prawda naukowcy twierdzą, że dzięki wykorzystaniu zasady Dopplera, czyli użycia laserów do chłodzenia atomów, uzyskują zimniejsze światło. Nawet w okolicy zera absolutnego. A więc światło o odpowiedniej częstotliwości w odpowiednim polu magnetycznym może być zimne. I tutaj odsyłam tych, którzy nie widzieli do poprzedniego odcinka o zimnym słońcu, w którym omawiałem, że słońce niekoniecznie musi wysyłać energię cieplną. Dopiero po zetknięciu z eterem niższych partii Ziemi, na których żyjemy, oddaje ciepło. Tak samo może być z Księżycem, który wysyłając inny rodzaj światła nie powoduje już podobnego efektu cieplarnianego. Nie będziemy rozpatrywać, jaki jest to rodzaj światła w obu tych przypadkach i czym się różnią. Dziś interesuje nas Księżyc, który emituje swoje własne, niezależne światło, które może być równie istotne, może i bardziej od tego słonecznego. Zależnie oczywiście od punktu widzenia, ponieważ jest to swoista symbioza, jesteśmy zależni od nich obu.
Ale zwróćcie uwagę na rośliny. Mimo że to rzekomo w dzień ma zachodzić fotosynteza, w której rośliny przekształcają energię słoneczną na energię chemiczną, ale to rano po nocy widać wzrost rośliny, a nie wieczorem po całym dniu ładowania energii słonecznej. Kiedyś w którymś z odcinków omawiałem doświadczenia z radioaktywnym nawozem, który potrafił wyhodować rośliny bez jakiegokolwiek udziału światła słonecznego w całkowitej ciemności. A więc wykazywało to, że fotosynteza, która nazywana również może być ciemną fotosyntezą, nie wymaga nic więcej poza silnym polem elektromagnetycznym. Podsumowując, skoro Księżyc świeci własnym światłem, Ziemia nie może być odpowiedzialna za rzucanie cienia na jego powierzchnię. Coś musi zatem innego wywoływać zjawisko zaćmienia. Starożytne cywilizacje uważały, że są za to odpowiedzialne dwa ciała niebieskie, Rahu i Ketu, które są umiejscowione na naszym niebie naprzeciwko siebie. Poruszają się w bliźniaczej trajektorii względem Księżyca oraz Słońca, przesuniętej na tyle, że dzięki temu nie emitują żadnego światła, pozostają praktycznie nie do zauważenia. Oprócz momentów, kiedy Rahu bądź Ketu przecinają się ze Słońcem czy Księżycem. W tak zwanych węzłach księżycowych dzieje się to kilka razy w roku, a pełny cykl, po którym zaćmienia powtarzają się w identycznym szablonie, trwa 18 lat i 11 dni. Ogółem nie możemy wykluczyć, że te ciemne ciała niebieskie nie tylko są naszym kalendarzem, którym możemy mierzyć miesiące oraz lata, ale również mogą mieć znaczący wpływ na elektromagnetyczne pole Ziemi, zwane eterem. Istnieją teorie mówiące o tym, że nasz czas przyspieszył. Gdy porównać starsze zegarki z tymi, które zostały wyprodukowane niedawno, widać znaczną różnicę w upływie czasu. Różnice mogą wynosić nawet kilka minut. Naukowcy próbują nam to wyjaśnić w ten sposób, że mechanizmy zużywają się z wiekiem, przez co zmienia się ich tarcie. Tak, ale dokładnie mówiąc, przecież tarcie się zmniejsza, więc mechanizmy powinny działać szybciej i przyspieszać, a nie zwalniać. Poza tym, idąc tym tokiem rozumowania, im starszy zegarek, tym powinien bardziej przekłamywać czas. A tak się nie dzieje. Nie jest to zatem jakieś naturalne zjawisko i można je zaobserwować w przeciągu ostatnich dziesięcioleci. Czy mogą być za to odpowiedzialne Rahu i Ketu, które w ostatnich latach przyspieszyły swój bieg? Przecież aby przyspieszyć czas, nie wystarczy tylko zmienić wszystkim zegarki na szybsze. Wciąż to Słońce i Księżyc definiują miesiące i lata, czyli cykle, którymi żyjemy. Ale czy odpowiednio wpływając na pole energetyczne Ziemi, można przyspieszyć ich podróż na niebie i zatem również czas?
Sekcja komentarzy jest wasza. Chętnie poczytam, co o tym myślicie. Są tacy, co twierdzą, że to rozwój telefonów komórkowych czy też Wi-Fi jest odpowiedzialny za zmiany pola elektromagnetycznego Ziemi. Omawiałem to już w poprzednich odcinkach. Co, jeśli jest to prawdą? Jaki może mieć to wpływ na nas? Nasze organizmy są przystosowane do określonego, naturalnego cyklu wibracji Ziemi, tak zwanego rezonansu Schumanna. Gdy ten rytm ulega zaburzeniu, stajemy się rozregulowani, bardziej zmęczeni, odczuwamy podświadomy brak czasu, przez co wpadamy w pośpiech. Łatwiej nas ukierunkować w konsumpcjonizm, a w pogoni za pieniądzem tracimy z pola widzenia to, co naprawdę liczy się w życiu. Dlaczego nikt o tym nie mówi? Według teorii spiskowych ukrywają to, ponieważ to całkowicie by obaliło model heliocentryczny, wywracając do góry nogami całą wiedzę, jaką nam kodują od najmłodszych lat. Z pokolenia na pokolenie. Na początku odcinka wspominałem, że jedna z nazw Rahu w Mezopotamii było Labubu. Nie tak dawno temu internet oszalał na punkcie zabawek Labubu, które stały się trendem oraz obiektem pożądania zarówno najmłodszych, jak i dorosłych. Z poematu o Labubu zapisanym na aszurskich tablicach dowiadujemy się, że gigantyczny smok połykał księżyc i słońce. W różnych kulturach miał różne imiona, jak Tiamat, Lotan albo Lewiatan. Mimo że w czasie zmieniały się jego imiona, zawsze był smokiem. Smoki raczej nie miały najlepszej opinii w starożytności. Często były źle kojarzone, lecz nie zawsze. Tych, co nie widzieli, zachęcam sprawdzić mój starszy odcinek o tym, czy smoki naprawdę mogły istnieć. Dlaczego zatem zaćmienie we wszystkich kulturach kojarzono ze smokiem? Może to być powiązane z postrzeganiem jako zły omen zaćmienia analogicznie do smoczego cienia, który, jeśli był widoczny, również zwiastował zły czas. Zapewne tam, gdzie się pojawiały, towarzyszyła im zawsze jakaś katastrofa. Dlatego opisując w mitologicznym aspekcie to zjawisko, używano takiego synonimu. A co jeśli nie chodziło tylko o smoczą analogię? Tylko o prawdziwe wydarzenia, które miały miejsce kiedyś w przeszłości. I naprawdę istniał ogromny smok, który był zdolny zasłonić niebo. Nawet Biblia w Księdze Psalmów Izajasza czy Hioba wspomina o ogromnym wężu, smoku wodnym o imieniu Lewiatan, który miał zostać pokonany przez Boga. O tym, jak był ogromny, mają przekonywać jego przegigantyczne pozostałości. Głowę można znaleźć na mapie między Antarktydą a Argentyną, a przynajmniej coś, co ją bardzo przypomina. Tutaj nawet są aktywne wulkany, które mają być jego nozdrzami, które buchają dymem i ogniem, jak w opisie biblijnym. Gdzie ma znajdować się jego ciało, jest już kwestią sporną. Jest kilka możliwości. Są tacy, którzy dostrzegają je w różnych pasmach górskich lub w oceanie. Czy zatem te wszystkie doniesienia o smoku, który był tak ogromny, że potrafił spowodować zaćmienie, mogło nie być tylko symbolicznym opisem zaćmienia, tylko opisem realnych wydarzeń, które miały miejsce na Ziemi w czasach, gdy nie było ludzi, przynajmniej w takiej formie jak obecnie? Mnie nachodzi pewna refleksja. Skoro były kiedyś ogromne drzewa, których pozostałości obecnie nazywamy górami, wiele z tych gór to są ścięte pnie. Jeśli jesteś nowy na kanale, koniecznie zachęcam Cię, abyś nadrobił odcinek o rajskich drzewach, w których omawiałem ten temat. Drzew wysokich na wiele kilometrów, razem z centralnym drzewem, największym z nich wszystkich, znanym z Biblii, czyli górze Meru. Istnieje również wiele miejsc, w których widzimy ogromne skamieniałe zwierzęta w różnych rozmiarach, większych oraz naprawdę gigantycznych, które mogły służyć jako pożywienie smoka, który miał być tak ogromny, że jeśli spojrzeć na proporcje samej głowy, to ten smok, jeśli naprawdę by istniał, to byłby wielkości kontynentu. Gdy wziąć pod uwagę obszar Ziemi, który jest znany obecnie, czyli nasze 7 kontynentów, to można powiedzieć, że wygląda to na małe terrarium, w którym zamknięto pradawnego węża. A może jednak Ziemia jest dużo większa, a smok rosnął na niej powoli, zjadając gigantyczne zwierzęta przez tysiące lat, aby urosnąć do takich rozmiarów. Jeśli byłby zamknięty na Ziemi, jaką znamy obecnie, to dosyć szybko zabrakłoby mu jedzenia, aby mógł urosnąć do takich rozmiarów. Zatem potrzebowałby dużo większego miejsca do życia. Do tego, o ile Ziemia może być większa w rzeczywistości, wrócimy w następnym odcinku tej serii. Dlatego pamiętaj zostawić kciuka w górę jako sygnał, że chcesz, abym kontynuował tą serię. Czy zatem opisy, które postrzegamy jako opisy ciemnych ciał niebieskich, zostały mylnie im przypisane, a opisy mówiące o smoku mówiły po prostu o smoku, bez koneksji z zjawiskiem astronomicznym?
A my mieliśmy sprawdzić, czym mogą być gwiazdy. Ale zrobię to w następnym odcinku, ponieważ mam trochę więcej pracy niż zwykle w tym tygodniu. Zauważyłem, że jak do tej pory jest dobry odbiór tej serii, dlatego postaram się omówić jeszcze kilka pokrewnych tematów w następnych odcinkach. Planuję również wrócić do serii Kim jest najeźdźca, bo myślę, że już najwyższa pora postarać się wyśledzić winnych całego zamieszania, które omawiam na tym kanale. Jeszcze a propos Ketu i Rahu, warto wspomnieć, że są tacy, którzy uważają, że Księżyc jest sferyczny i tak naprawdę jakby zanurza się w wodach firmamentu. Dlatego czasami ma być widoczny w postaci tak zwanego rogala. A ty co myślisz? Czy są to ciała niebieskie, które zasłaniają Księżyc? Czy jest to może woda firmamentu? A może jednak uważasz, że to Ziemia rzuca cień na Słońce i Księżyc? Pozostaw proszę swoje przemyślenia w postaci komentarza. Pamiętaj, że wszystkie czytam, chociaż nie zawsze mam czas odpowiedzieć, bo pisanie scenariusza, później montaż, nagrywanie i tak dalej, a że robię wszystko sam, to zajmuje naprawdę więcej czasu niż bym chciał. Chociaż wiele już omówiłem na tym kanale, więc myślę, że macie dostępnych coraz więcej puzli, którymi można układać naszą historię oraz rzeczywistość. Jeszcze raz zachęcam do sprawdzenia tych, którzy nie widzieli moich starszych produkcji.
Inne kur... Inne.
Wszystkie w mniejszym bądź większym stopniu uzupełniają się wiedzą. Często nawet jeśli tytuł na to nie wskazuje. Bo zdarza mi się, a najbardziej to zdarzało się, odchodzić nieraz od tematów przewodnich danego filmu. Dziękuję również wszystkim wspierającym kanał. Naprawdę to doceniam. A jeśli i ty chciałbyś zostać jednym z nich i przy okazji uzyskać dostęp do serii, o czym ci nie mówią, oraz innych zbyt drażliwych odcinków, które nie przeszły weryfikacji YouTube'a, to przeczytaj opis tego filmu. Bo opcja wspierania nie zawsze jest widoczna przez aplikację YouTube'a oraz w niektórych przeglądarkach internetowych. Do usłyszenia w przyszłą niedzielę. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. I jak zawsze na koniec zapraszam Was na małą wycieczkę. Tym razem po naszym niebie. Czy widziałeś kiedyś dwa księżyce równocześnie?
Dzięki, jeśli udało Ci się wytrwać do końca. Życzę dużo zdrowia. Tartarianin.